Będziemy rozwijali nowe produkty, będziemy zatrudniali większą ilość pracowników, umożliwi nam to dołożenie dodatkowych nowych obrabiarek C N C, zatrudnienie dodatkowej ilości handlowców, sprzedawców, konstruktorów i mamy nadzieję na rozwijanie naszej działalności. Budynek został oddany do użytku we wrześniu. W chwili obecnej zatrudnionych już jest ośmiu pracowników. Docelowo planujemy zatrudnić od dwudziestu pięciu do trzydziestu osób w tym miejscu.
Trochę te firmy odczarowują strefę aktywności gospodarczej jako miejsce tylko dla potentatów, gigantów. To jest też dobre miejsce dla rozwoju małych, średnich firm lokalnych z województwa opolskiego, które tutaj mają dobre warunki ku temu, żeby zyskiwać nowe przestrzenie, cały czas się rozwijać. I zależy nam na tym, żeby kolejne firmy pozyskiwać. Prowadzimy parę nowych rozmów. Także myślę, że tutaj mimo różnych sytuacji, które się dzieją, S A K Ujazd będzie cały czas jedną z wizytówek gospodarczych województwa opolskiego.
Te kolejne otwarcia zakładów, a mamy już zaproszenie na kolejne, które się w tym roku odbędzie już na początku kwietnia, właśnie pokazuje to, że faktycznie ta praca była przydatna, pożyteczna i dzisiaj są efekty tej pracy, które już kolejny burmistrz i kontynuuje i przygotowuje też i kolejne tereny i kolejnych inwestorów do tego, aby tutaj się osiedlili. A to, to, to co jest równie ważne, to to, że to nasza opolska firma, rodzinna firma, niewielka firma, która mm, okazuje się, że też ma potencjał do tego, aby się rozbudowywać, inwestować, stawiać kolejne zakłady i tworzyć kolejne miejsca pracy, bo to są czasami niewielkie ilości, ale nawet te kolejne niewielkie ilości to jest dodatkowa jakość, dodatkowa korzyść dla, dla mieszkańców, bo to są, tak jak powiedziałem, właśnie miejsca pracy, a więc e, też kolejne podatki dla samorządów, które też mają z kolei właśnie potencjał do tego, aby czy to inwestować w kolejne tereny inwestycyjne, czy po prostu polepszać infrastrukturę dla mieszkańców.
Zbieramy dzisiaj żniwo tego, co zaczęliśmy wiele lat temu, przygotowując tereny inwestycyjne, bo to jest, to jest proces. To, żeby zainwestować a każdy kapitał, a szczególnie ten prywatny, bardzo roztropnie analizuje możliwości zainwestowania miejsca, skomunikowania, warunków, w których to będzie realizowane. To, że się gmina Ujazd i, i tereny inwestycyjne rozwijają tutaj od wielu lat, to jest widoczne i oczywiste. Natomiast nas bardzo cieszy fakt, że ten, to jest prywatny kapitał, to jest kapitał rodzinny, to jest firma z naszego regionu, z województwa opolskiego, która zdecydowała się zainwestować również w województwie opolskim, istniejąca już od wielu lat na naszym rynku. Inwestycja wygląda naprawdę bardzo imponująco. Pytałem, kto był generalną, generalnym wykonawcą, bo jak się popatrzy na jakość tej inwestycji, to jest żyleta, jeśli można tak powiedzieć.